Skoro trafiliście na ten materiał, to zapewne w jakiś sposób jaracie się streamingiem. Część z Was może już teraz prowadzi własne live'y, część z Was może będzie prowadziła transmisję w przyszłości, a część z Was może po prostu ogląda streamy i zastanawia się, z jakich akcesoriów korzystają streamerzy. Ten odcinek skierowany jest do Was wszystkich. Dziś pokażę Wam 7 gadżetów do streamowania, z których korzystam na co dzień i opowiem Wam, jak działają, do czego służą i dlaczego ja korzystam właśnie z nich w trakcie moich transmisji. Streamingiem zajmuję się od ponad 6 lat, z czego 3 lub 4 lata profesjonalnie i właśnie dlatego w tym miejscu mogę śmiało postawić się w roli eksperta. A jeżeli nie eksperta, to z pewnością praktyka, który przebrnął przez masę różnych artykułów, masę różnych rozwiązań i masę różnych gadżetów, które nie zawsze okazywały się użyteczne. Jednak w dzisiejszym odcinku zobaczycie tylko te gadżety, z których sam korzystam na moich transmisjach na co dzień, co bez problemu może zweryfikować moja publika, która te transmisje ogląda. Więc mam nadzieję, że w jakiś sposób docenicie to, że dzielę się z Wami moim wieloletnim doświadczeniem, chociażby łapką w górę pod odcinkiem, będzie mi mega miło. Ostatnia rzecz, zanim zaczniemy, to mały dis. Znaczy disclaimer, a właściwie to dwa, ale szybkie.
Pierwszy. Nikt nie zapłacił mi za promowanie gadżetów z dzisiejszego odcinka, jednak wiele rzeczy, które wymienię, dostałem od producentów na własną prośbę.
Czyli uznałem, że hej, chciałbym to i będę tego używał, czy możecie mi to wysłać? Na tej zasadzie.
Drugi. Patronem dzisiejszego odcinka jest Allegro GG, czyli strona ze sprzętem dla graczy.
Tam właśnie znajdziecie gadżety z dzisiejszego odcinka, a nawet więcej, więc jeżeli coś Was zainteresuje, śmiało zajrzyjcie do linka w opisie. A teraz zaczynamy! Gadżet numer 1, czyli Stream Deck od Elgato. I wymieniam go w pierwszej kolejności, dlatego że dostałem go jakiś rok temu i od tego czasu nie odpaliłem ani jednej transmisji bez jego udziału. Służy mi on przede wszystkim do zmieniania scen. Mogę sobie ustawić na tych klawiszach różne guziki, na przykład scenę z LoLem, scenę z Fortnite'em, scenę z pełną kamerą. Mogę również ustawić tam różne dźwięki, takie jak ten.
Co zrobiłeś? Kasuj to z internetu. Dobra.
Jeśli chodzi o konfigurację czy też ustawienie tego urządzenia, jest to banalnie proste i każdy z Was bez problemu da sobie z tym radę. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to przypisanie funkcji do klawisza, czyli na przykład dajemy sobie, że to ma zmieniać nam scenę w OBS-ie. Następnie możemy sobie przeciągnąć jakąś grafikę, czy to ściągniętą z neta, czy też przygotowaną samodzielnie. Ta grafika będzie wyświetlała się na naszym Stream Decku. W zależności od funkcji może być nam potrzebny też jakiś plik, na przykład dźwiękowy, jego też można sobie śmiało przeciągnąć do programu. I gotowe. Stream Deck ma jeszcze wiele innych funkcji, w które nie będę się zagłębiał w dzisiejszym odcinku, bo dzisiaj wymieniam to, co jest według mnie najbardziej użyteczne. Można sobie tam tworzyć foldery, albo na przykład ustawić wiadomość na czacie, która po kliknięciu będzie się automatycznie wysyłała. Gadżet numer 2 to mikrofon. Ktoś z większym doświadczeniem ode mnie powiedział mi jakiś czas temu, że audio jest zdecydowanie ważniejsze od wideo i nie sposób się z tym nie zgodzić, dlatego że jeżeli obraz jest w kiepskiej jakości, możemy na przykład odpalić sobie filmik w okienku albo po prostu go posłuchać. A jeżeli już o słuchaniu mowa, to często właśnie jest tak, że oglądamy jakiś film, a raczej słuchamy sobie jakiegoś filmu, czy też transmisji po prostu w tle. Jeżeli dźwięk jest ładny, słuchamy sobie, ten film sobie leci i jest w porządku. Natomiast jeżeli dźwięk byłby brzydki, trzeszczący, czy też słabej jakości, a co najgorsze, jeżeli byłby niezrozumiały, To znacznie obniża komfort oglądania i odwodzi nas od chęci dalszego słuchania transmisji. Oczywiście na starcie możemy zacząć nasz streaming z mikrofonem od słuchawek.
Ale wtedy słyszycie mnie właśnie tak.
Możemy również spróbować z mikrofonem z kamerki.
Ale wtedy brzmimy właśnie tak.
Ja natomiast od wielu lat korzystam z mikrofonów podpinanych pod USB, dlatego że są proste w obsłudze i skuteczne. Dla przykładu
Razer Seiren Elite. Warto wspomnieć, że ten mikrofon ma również pop filter oraz koszyczek i wysięgnik. Dzięki pop filtrowi filtrujemy sobie wystrzały powietrza z naszych ust przy zgłoskach wybuchowych, takich jak p, b, t. Dzięki temu tego wystrzału powietrza nie słychać albo jest on zredukowany. Koszyczek sprawia, że nie przynosimy drgań na nasz mikrofon, przez co nie mamy takiego bzzz, gdybyśmy na przykład w jakiś tam sposób uderzyli sobie w biurko. No i oczywiście też ramię, które sprawia taką funkcję, że możemy ten mikrofon trzymać bliżej buzi w komfortowy sposób.
A teraz znowu słyszycie mnie z mojego mikrofonu krawatowego. Ale wróćmy do Seirena. Razer Seiren Elite to jest mikrofon dynamiczny, czyli taki, który zbiera dźwięk bezpośrednio sprzed waszej twarzy. Plusem tego rozwiązania na pewno jest to, że słychać zdecydowanie mniej jakiegoś wentylatora, pralki czy sąsiada w tle. Minusem natomiast jest to, że musimy dość blisko tego mikrofonu siedzieć. Ale jeżeli nie odpowiada wam charakterystyka mikrofonu dynamicznego, możecie zawsze zainwestować w mikrofon pojemnościowy, taki jak na przykład Blue Yeti albo Razer Seiren Pro, z którego sam korzystałem jakieś 3 albo 4 lata. Gadżet numer 3 to pianki lub panele akustyczne, jeżeli już o dźwięku mowa, czyli dokładnie to, co widzicie za moimi plecami. Oprócz tego, że fajnie i profesjonalnie to wygląda, to ma też określoną funkcję, no bo część z Was może powiedzieć, że gościa, na co ci ta gąbka na ścianie? No bo w zasadzie jest to gąbka, ale z taką określoną specyfikacją, która wygłusza dźwięk. Co oznacza pojęcie wygłuszenia? To oznacza, że jeżeli klasnę, to ten dźwięk rozchodzi się w znacznie mniejszy sposób, mniej odbija się od ścian niż w pustym pomieszczeniu. Jaki to ma wpływ na mój głos? No to słyszycie mnie tak, jak mnie słyszycie w tym momencie, prawda? W tym pomieszczeniu z panelami. A teraz przejdę do pomieszczenia, w którym tych paneli nie ma. No i teraz słyszycie mnie tak. Zapewne słyszycie delikatne echo, głos taki, jakbym może nawet trochę siedział w akwarium albo w pustym pokoju. Ten pokój nie jest do końca pusty, ale dla mikrofonu odbijanie się dźwięku brzmi właśnie w taki sposób. Myślę, że zdecydowana większość z Was, która nie ma uszkodzonego słuchu, jest w stanie znaleźć różnicę. Temat dźwięku mamy już za sobą, czas na obraz. Gadżet numer 4, czyli to. I nie, nie jest to pendrive, jest to Camlink, również od Elgato, czyli urządzenie, które z jednej strony ma port USB 3.0, a z drugiej strony ma wejście HDMI. To urządzenie pozwala nam na podłączenie kamery typu DSLR, takiej jak moja, albo na przykład camcordera, albo na przykład kamery sportowej typu GoPro do waszego komputera i do waszego programu do streamingu. A co za tym idzie, uzyskujemy znacznie większą jakość wideo. Zresztą dla porównania, w tym momencie widzicie mnie z mojej kamerki internetowej, która dość przyzwoicie radzi sobie w dzień, zdecydowanie gorzej radzi sobie przy słabym oświetleniu.
A teraz znowu widzicie mnie na mojej normalnej kamerze, którą dla Was w tym momencie nagrywam i z której również streamuję na co dzień, podłączając ją właśnie za pomocą tego urządzenia. Gadżet numer 5, czyli softboxy. Przed chwilą delikatnie zahaczyłem temat oświetlenia. Oświetlenie, niezależnie od tego, z jaką kamerą pracujecie, jest bardzo, bardzo ważne i naprawdę wiele zmienia w odniesieniu do tego, jakie fundusze musimy na nie poświęcić. Oświetlenie, podobnie jak mikrofon, jest to sprawa absolutnie podstawowa, jeżeli chodzi o streaming. Dla przykładu w tej chwili na dworze jest całkowicie ciemno, a ja mam zapalone przed sobą dwa softboxy, jeden tu, drugi tu. I teraz zobaczmy, co się stanie w momencie, gdy je zgaszę. I mimo tego, że moja kamera jest naprawdę wysokiej jakości, w tej chwili nie widzicie mnie praktycznie wcale, a gdybym wyłączył logo za mną, nie widzielibyście tutaj nawet mojego kontura. Część z Was teraz pewnie pomyśli sobie, kurczę, przecież każdy z nas ma lampę w domu na suficie. No, okej. Ale tak właśnie wyglądamy, gdy zaświecimy sobie lampę. W mojej ocenie o wiele gorzej. Dlaczego tak się dzieje? Przede wszystkim dlatego, że światło skierowane jest na nas z góry do dołu, co daje taki efekt, że mamy podkrążone oczy, prześwietlone włosy, to światło często rozkłada się nierównomiernie na twarzy i wygląda to bardzo, bardzo źle. Często też te żarówki są koloru ciepłego, czyli takiego pomarańczowego, więc ja teraz nie wyglądam jak Norbert Gierczak, tylko jak Norbert
Smażony kurczak.
No ale okej, żarty na bok. Jeszcze jest kolejna taka sprawa, że często żarówki, które są wkręcane do lamp, są to żarówki, które mają odświeżanie nieprzystosowane do kamery. To znaczy, każda żarówka w jakiś sposób migocze. Jeżeli nasza żarówka migocze z prędkością, nazwijmy to 40 fps, a nasza kamera wyłapuje z prędkością 50 fps, będzie to powodowało migotanie na kamerze albo takie falowanie tła. Możecie zwrócić na to uwagę, kiedy będziecie oglądali mniejszych streamerów, którzy właśnie z takiego oświetlenia domowego korzystają. Reasumując, tak wyglądam, gdy jest zapalone światło z lampy, a tak, gdy doświetlam się softboxami. Wielu z Was posiada konsolę. Ja również. Posiadam PlayStation, a ostatnio wysłali nawet do mnie PS4 Pro. Dzięki PlayStation Polska. Ach, to życie streamera. I skoro mamy konsolę, to pewnie lubimy na niej grać, a skoro lubimy na niej grać, no to pewnie też chcielibyśmy sobie z niej postreamować. I owszem, da się streamować bezpośrednio z konsoli do serwisów streamerskich, jednak w mojej ocenie jest to streaming w mocno okrojonej wersji. Dlaczego? Dlatego, że nie podepniemy tam dla przykładu dużej, fajnej kamery, nie podepniemy tam na przykład alertów do dotacji, nie zrobimy sobie tam overlaya, czyli takich ładnych rameczek na kamerę i unikniemy wielu innych dodatków, które możemy sobie zrobić na komputerze. Jak więc przechwycić obraz z konsoli do komputera? Trzeba mieć kartę do przechwytywania wideo, czyli urządzenie, które wpinamy do naszego komputera. Następnie podpinamy do niego konsolę kablem HDMI i dzięki temu w naszym programie do streamowania możemy sobie przechwycić obraz z konsoli. Ja w tym momencie na moim komputerze gdzieś od półtora roku, może od roku korzystam z karty Elgato HD60, która przechwytuje obraz w 1080p w 60 fps-ach, ale z racji tego, że wiedziałem, że dostanę nową playkę, która nadaje gry w 4K, poprosiłem też o kartę, która będzie przechwytywała obraz w 4K, więc całkiem możliwe, że dla testu tej karty wkrótce na moim kanale zrobimy sobie stream z playki w 4K, więc śledźcie.
Numer 7, czyli ostatni gadżet w naszym dzisiejszym zestawieniu, to greenscreen, czyli po prostu zielone tło. I owszem, możemy pomalować sobie ściany na zielono, ale kto by chciał mieć w pokoju zielone ściany? Możemy również zamontować sobie dużego green screena na rolkach, ale te green screeny z materiału na ogół trochę się mną, co czasami sprawia, że widać je gdzieś tam w rogach ekranu. Ale możemy również rozważyć przenośnego, błyskawicznego green screena od Elgato, którego rozwijamy w kilka sekund i który się nie mnie i który tak właśnie wygląda. To wszystkie gadżety, które miałem dla Was na dziś. Jeżeli materiał Wam się podoba i chcecie więcej materiałów odnośnie tego, jak streamować, albo poradników do streamowania, albo materiałów odnośnie sprzętu czy technologii, zostawcie pod tym materiałem łapkę w górę. Dajcie znać w komentarzach, który z dzisiejszych gadżetów najbardziej Wam się podoba i dlaczego. I zapraszam Was również do subskrybowania mojego kanału wraz z dzwoneczkiem, by dostać powiadomienie o kolejnych odcinkach, albo żeby wpaść na live'a, na którym streamuję za pomocą właśnie tych gadżetów. Jeżeli jesteście ciekawi ich ceny, zapraszam Was na stronę Allegro GG, do której znajdziecie link w opisie. Tam znajdziecie większość tych gadżetów, możecie sobie sprawdzić, ile one aktualnie kosztują i poszukać sobie też na przykład czegoś do swojego komputera lub swojego zestawu do streamowania. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to wiecie, co robić. Czekam na Wasze komentarze, chętnie sobie je poczytam i zapraszam do obejrzenia poprzednich materiałów. Dziękuję bardzo, że oglądaliście do samego końca. Trzymajcie się ciepło. Cześć!